Seria projektów Przebojowy występuje w wielu konfiguracjach funkcjonalnych i estetycznych. Poszczególne warianty różnią się układem parteru, z jedną lub dwiema sypialniami oraz mniejszą albo większą częścią dzienną. Zastosowano także zmiany w układzie pomieszczeń poddasza oraz w stylistyce dachu. Dla jednej grupy przewidziano dach z okapami, a dla drugiej dach licujący ze ścianami elewacji. Rodzina przebojowych liczy aż 56 wariantów. Prezentowany projekt domu przebojowy A111N jest kwintesencją dobrego smaku i dbałości o szczegóły. Stonowana kolorystyka oraz prosta bryła wykreowały harmonijny i przyjazny obraz. Elementy z drewna w sosnowym odcieniu świetnie komponują się z szarością i bielą ścian, tworząc szykowną i elegancką fasadę. Tę ciekawą kompozycję zastosowano na wszystkich elewacjach, dzięki czemu panuje tu równowaga barw i wizualny rytm. Wyższą kondygnację wyznacza złamana biel, która dobitnie kontrastuje z grafitowym, bezokapowym dachem. Prosta, a zarazem nowatorska stylistyka domu na pewno zadowoli zwolenników nowoczesnych i minimalistycznych trendów. Wchodząc do środka widzimy sporą, a zarazem przytulną strefę dzienną. Zaprojektowano w niej komfortową przestrzeń do wypoczynku z wygodnymi kanapami i zabudową TV. Na tyłach kanapy, tuż przy obszernym oknie, znajduje się część jadalniana z dużym rodzinnym stołem z jasnego drewna. Obok niej znajdziemy wygodny i nowocześnie zaprojektowany aneks kuchenny, który idealnie współgra z kolorystyką wnętrza. Cała przestrzeń została znakomicie doświetlona poprzez pokaźne przeszklenia usytuowane w każdej z wymienionych stref. Z jadalni wyjdziemy na odkryty taras, który co rano przywita nas promieniami słońca i zachęci do relaksu na łonie natury. Zadbana ogrodowa przestrzeń będzie miejscem rodzinnej integracji i radością dla oczu każdego dnia. Zapraszamy do zapoznania się ze wszystkimi wariantami przebojowego na naszej stronie muratorprojekty.pl. Zaznaczamy, iż powierzchnia zabudowy nie przekracza 70 m2, a seria projektów przebojowy kwalifikuje się do budynków mieszkalnych, dla których nie trzeba występować o pozwolenie na budowę. Przypominamy, że każdy z naszych projektów opracowany jest w dwóch wersjach: podstawowej i w lustrzanym odbiciu. Jeśli potrzebujesz porady lub szukasz projektu idealnie spełniającego Twoje oczekiwania, skontaktuj się z naszym architektem. Pamiętaj także, że eksperci kredytowi Murator Finanse są do Twojej dyspozycji i służą bezpłatną pomocą w uzyskaniu kredytu na budowę domu.